Cześć kochani, z tej strony Maciek, to jest kanał Nowa Era Lego. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. 1 sierpnia przyniósł nam wysyp nowości, masę nowości od Lego. Oczywiście to jeszcze nie wszystko, co przyniesie ten rok, ale w tej masie nowości jest dużo Star Wars, szczególnie Mandaloriana, i mam dzisiaj dla Was taki set. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest sklep Galileo Dobrze się składa, który znajduje się w outlecie Ptak, niedaleko Łodzi w Rzgowie. Jeżeli będziecie w pobliżu, zachęcam Was do odwiedzenia tego sklepu, jest naprawdę bardzo fajny i ten set oraz wiele innych możecie tam znaleźć. Także nie przedłużając, Duel on Mandalore, dwa figi, które są naprawdę fajne. Może Ashoka, która jest już doskonale znana, można znaleźć ją w innych setach, ale mamy tutaj Dartha Maula w naprawdę fajnej wersji. Do tego mamy konstrukcję. No i cóż, przenieśmy się na stół, zobaczymy, co jest w środku i zrobimy sobie recenzję tego setu. Zapraszam. Dobra, set jest już przed Wami, tak prezentuje się pudełko, główna grafika. Bardzo ładnie to wygląda, chociaż konstrukcja nie jest zbyt duża. I co, przejdziemy sobie od razu do tego, jak to prezentuje się z drugiej strony. A prezentuje się to tak. Dwie figurki, tak jak wspominałem, Ashoka oraz bardzo fajny Darth Maul. Ja nie wiem, czy nie najlepszy, jeżeli chodzi o wydania legowe Dartha Maula. Jedna plomba. Już to sobie szybko otwieramy i zaglądamy do środka. Tutaj elementów dużo nie będzie. Worków raczej też. Coś się nie chce wysypać. Czy to wszystko? Tak, to już wszystko. A worki mamy dwa i to nieponumerowane, jeden większy, drugi mniejszy. Mamy też arkusz naklejek, który prezentuje się w ten sposób. Ładny jest ten nadruk, na pewno warto nakleić to równo. A tutaj instrukcja, która jest naprawdę mikroskopijnych rozmiarów. Dobra, ja to składam i zaraz widzimy się znowu. Duel na Mandalore jest zbudowany, tak prezentuje się przed Waszymi oczami. Byłem dość sceptycznie nastawiony co do konstrukcji tej sali tronowej, tej części sali tronowej tronu mandalorańskiego, ale zmieniłem zdanie podczas budowy, pomimo tego, że jest tutaj niezbyt wiele elementów, nie jest to dość skomplikowana konstrukcja, wygląda naprawdę fajnie, ale przejdziemy do tego trochę później. Na początek pokażę Wam figurki. Zaczniemy sobie może od Ashoki, która Występowała oczywiście w kilku innych zestawach, ostatnio w tym czołgu z zeszłego bądź sprzed 2 lat, z zeszłego roku bądź sprzed 2 lat, jakoś tak. Jest dokładnie taka sama, dwa miecze świetlne i to jest naprawdę dobry fig. Do tej pory nie miałem Ashoki, także teraz się znajduje w kolekcji i bardzo cieszę się z tego powodu. Dobra, tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o nadruki. Ma dwa wyrazy twarzy, niestety jest problem, żeby ogarnąć <laughs> drugi i tutaj jest taki groźniejszy, więc ten sobie zostawiłem. Mogę Wam pokazać nadruki, bardzo ładne, jeżeli nie widzieliście tej figurki, jeżeli nie macie, to tak się to prezentuje naprawdę fajnie. Nadruki na nóżkach również, z tyłu kontynuacja tego wszystkiego. Oczywiście ten element włosów Ashoki jest bardzo fajny, jest taki gumowy, również tutaj nadruk na górze. Bardzo fajna figurka, tyle mogę powiedzieć, naprawdę dobry fig. Dobra, i najważniejszy fig z tego setu, Darth Maul, któraś już wersja oczywiście Darth Maula. Ta według mnie jest najlepsza, jeżeli chodzi o to, jak wygląda. Zdejmiemy sobie może ten jego podwójny miecz świetlny. Tak prezentuje się w pełnej okazałości. Jeżeli chodzi o główkę, no to tutaj chyba się zbyt wiele nie zmienia, ale sam kombinezon, który ma na sobie, ilość detali zadrukowanych, naprawdę bardzo to dobrze wygląda. Nóżki zadrukowane i to bardzo konkretnie, że tak powiem. Jest bardzo dużo detali, jeżeli chodzi o tył również. No generalnie cały kolor tego stroju jest taki gunmetal, to jest taki połyskujący się grafitowy, szary kolor. Bardzo ładnie się to prezentuje na figurce. Rewelacyjny fig i według mnie najlepszy Darth Maul, jakiego mieliśmy do tej pory. Dobra, figurki sobie pójdą na bok, a my przejdziemy do konstrukcji. Mamy tutaj dwie konstrukcje w tym secie. Jest oczywiście tron oraz komora, w której jeżeli wrzucimy któregoś z Jedi do tej komory, nie może używać swoich mocy. Tutaj otwieramy sobie to w ten sposób i możemy włożyć sobie, to Wam oczywiście postaram się zaprezentować. Weźmiemy sobie Maula, włożymy go tutaj, w ten sposób wkładamy figa i nie wiem, czy to złapię tutaj, ale widzicie jego oczy tutaj, dobrze to wygląda. Gdyby delikatnie podświetlić od środka, naprawdę fajnie by to wyglądało. No i dobrze się też pokrywa z tego, co wiem, z animacją Gwiezdnych Wojen, w której jakby ta scena bazuje i ten model bazuje na tej scenie z animacji Gwiezdnych Wojen i bardzo fajnie się tutaj to odwzorowywuje. Otwieramy sobie, tak wygląda fig w środku. No i tu oczywiście mamy dwie naklejki.
Panel sterujący oraz jeden chyba z najlepiej nalepionych elementów, nalepiających się elementów, które używałem do tej pory w LEGO. Naprawdę świetna grafika. Również to pokrywa się z animacją Gwiezdnych Wojen, na której bazuje ten model. Naprawdę kudos, jeżeli chodzi o LEGO w tej kwestii. Dobra robota, propsujemy. Odstawiamy sobie tą komorę, przejdziemy sobie do tronu i prezentuje się on w ten sposób. Prosta konstrukcja, ale naprawdę jeżeli chodzi o kolorystykę i tak jak jest to zrobione, to również się dobrze zgrywa z tym, jak to wygląda w animacji, więc naprawdę no, pomimo tego, że ten zestaw jest niewielki, 89,99 katalogowo, to bardzo dobrze to wygląda. Nie mamy tutaj żadnych nadrukowanych elementów, to co widzicie tutaj oraz tutaj to są naklejki. Na szczęście udało mi się to całkiem zgrabnie nakleić, nie było zbyt dużych problemów. Kolorystycznie, jeżeli chodzi o color blocking, tutaj naprawdę fajnie ten ciemno-szary z tym pomarańczowym oraz tym transparentnym pomarańczowym elementami z tyłu, bardzo fajnie to wygląda. Oprócz tego, że mamy ten tron, mamy również schowek, który uruchamiamy sobie palcem. I generalnie, gdy przechylimy chyba w bok, to trochę nam tutaj wyleci. Możemy sobie wyciągnąć ten schowek, w którym schowany jest blasterek. Tak to się prezentuje. Takie małe coś w tych zestawach często są takie ukryte schowki. Widziałem to już w paru innych setach z Gwiezdnych Wojen. Tutaj również to jest zastosowane. Ale to nie wszystko, ponieważ obracając sobie, o właśnie zepsuł mi się schowek, blasterek wyleciał. No i widzicie, jak to jest. Chowamy sobie to wszystko z powrotem, żeby się nie pogubiło. No i teraz tak, gdy odwrócimy sobie, widzimy tutaj pewien mechanizm i co możemy tutaj jeszcze zrobić, a mianowicie pstrykając palcem możemy jakby zniszczyć tę transparentną część, możemy ją przewrócić i tak to się prezentuje. Nie opada tak łatwo, gdy to przechylimy, to fajnie, ale gdy użyjemy delikatnie siły, to nam fajnie to opada i tutaj się dobrze trzyma. To chyba byłoby na tyle, bo tutaj nie ma zbyt wiele do opowiadania. Pytanie główne, czy polecam ten set? Odpowiedź z mojej strony brzmi jak najbardziej tak. Dwie bardzo dobre figurki, jedna bardzo solidna, czyli Ashoka, no i świetny Darth Maul, tak jak wspominałem wcześniej, według mnie najlepszy, którego dostaliśmy do tej pory, więc chociażby ze względu na dwie figurki, które tutaj występują, warto sięgnąć po ten set. Jeżeli chodzi o konstrukcję, szału nie ma, jeżeli chodzi o ilość klocków i jak to wszystko wygląda, aczkolwiek jest to bardzo solidne i bardzo fajnie wygląda jako taka mała konstrukcja, którą możemy sobie gdzieś postawić, dołączając do tego figurki, odgrywając jakąś scenkę. Zdecydowanie fajnie to wygląda. Ja polecam. Na pewno fajny patent, jeżeli chodzi o tą komorę, bardzo dobrze też to wygląda.
No i generalnie jest to taka nowa forma battle packów, takich mniejszych. Zazwyczaj dostajemy 4 figi. Tutaj mamy 2 plus trochę większa konstrukcja niż zazwyczaj w tych battle packach, gdzie mamy jakąś popierdółkę. Tutaj mamy coś bardziej konkretnego związanego z tematyką. Tutaj chodzi o animację Gwiezdnych Wojen i bardzo fajnie to wygląda. Wiem, że wiele osób czekało na ten set. Jeżeli zastanawiacie się, czy kupić, odpowiem Wam od razu, że nie zastanawiajcie się, tylko bierzcie, bo jest to po prostu solidny zestawik. No cóż, tyle ode mnie na dzisiaj. My widzimy się wkrótce. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, czy podoba Wam się ten set, jeżeli go macie, czy się nie zawiedliście, czy Wasze oczekiwania zostały spełnione, które sety z tej nowej fali Gwiezdnych Wojen zamierzacie kupić, bądź już kupiliście, oczywiście dawajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie o subskrypcji, dzwoneczku oraz lajkach, a my widzimy się już bardzo wkrótce, dlatego czekajcie na kolejny film. Do zobaczenia. Cześć!